Witam serdecznie, Szczepan Pruszyński, opiekun obiektu numer 764 na linii Oderstellung. Jest to malutki obiekt na 6 osób załogi. Cóż można powiedzieć o tym obiekcie? No, obiekt oddany do użytku w 1937 roku, jeszcze przed wojną. Także teraz akurat znajdujemy się na imprezie halloweenowej, także wystrój jest troszeczkę inny. Ale śmiało zapraszam do zwiedzania. Opiekuję się tym obiektem od 6 lat. Stan początkowy był no taki, wszystko praktycznie do zrobienia. A z najcenniejszych jakiś, nie wiem, cóż, o, to jest bardzo fajny artefakt. To jest tak zwana betonowa mina. Gdy Niemcy mieli deficyt już na stal, budowali takie ustrojstwo. Są tu kawałki metalu, beton. Tu był ładunek wybuchowy, gdy się potykało o coś takiego, nastąpiła eksplozja, no i dostawało się kawałkiem takiego betonu.
Oni nawet statki budowali betonowe tam.
Też tu... Dokładnie, także tak też tutaj wykopany koło tego bunkra, także też na użytku tego.
W Kostrzynie taki bodajże stoi. Ile tutaj było osób załogi w tym obiekcie? Bo 6 osób.
6 osób. 6 osób. Obiekt przeznaczony na 6 osób, było jeden z mniejszych tutaj na naszej linii, tutaj na Skansenowej. Także następny obiekt jest też na 6 osób, a już dalsze są troszeczkę większe, nie?
No, wystrój jest bardzo ładny i tych eksponatów jest dużo. Tutaj oryginalna część munduru, znaczy cały mundur, bo
A to też jest fajna ciekawostka. Każdy uważa, że to jest termos, a to jest kibelek po prostu. Oryginalny kibel.
mieli latrynę po prostu.
Dokładnie.
Tutaj są małe modele, widzę tych obiektów.
Tak. Akurat znajdujemy się w tym.
O, widać jaki to kształt. No i flaga, oryginalna ta flaga.
Nie, nie, nie.
Nie, to replika.
Replika, dokładnie. Bandera, Kriegsmaschine.
No i karabin się niestety nie zachował.
No jak większość eksponatów tutaj. Po wojnie był deficyt na stal, wszystko wycinali, drzwi, nie drzwi, co tylko dało się zdemontować, to było wycinane z tych obiektów.
Tutaj oryginalny napis, rura komunikacyjna.
Komunikacyjna, dokładnie tak.
Latarka, polskie PKP. <laughs> Proszę bardzo. I tutaj jeszcze jest taka malutka maszynka, ale do czego to służyło? Na pewno nie do mielenia mięsa. Także
Chłopie, to już stoi, kurde, to już piąte życie przechodzi. Ja się boję to otwierać.